Przez ten korytarz i one będą szły i jedne będą były tak, o, na te zdjęcia, drugie na kolorówkę, o, obrazek. Takie ujęcie bym chciał. A na końcu ten. Zapraszamy. Pójdziemy na wystawę. Tomek, powiedz, żeby już robili, bo chcemy iść na wystawę. Spragnieni. Wystawa jest piękna koło szatni, będą otwierać. I ja bym tam postał chwilę, bo tam będą króli na te zdjęcia, atramenty będą rzucali po fotogramach. T V N ma informację, że ten Olbrychski z Szablą może przyjść.
Witam Państwa na konferencji prasowej posła Prawa i Sprawiedliwości oraz przewodniczącego podkomisji do spraw ustawy o ogródkach działkowych, posła Bartosza Kownackiego oraz pana Tomasza Terleckiego z Komitetu Obywatelskiej Inicjatywy Ustawodawczej. Oddaję głos.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Swoją konferencję zorganizowałem w związku z wczorajszym stanowiskiem Platformy Obywatelskiej, która zarzuciła mi osobiście i Prawu i Sprawiedliwości, że dezorganizujemy pracę komisji, która ma przygotować projekt ustawy o ogródkach działkowych. Chciałem króciutko Państwu przedstawić, jaka była historia tego, tych prac nad ustawą o ogródkach działkowych, tak żeby można było sobie wyrobić swój pogląd i żeby można było ocenić, kto rzeczywiście pracuje, kto rzeczywiście chce destrukcji prac nad ustawą o ogródkach działkowych. Otóż my od marca, a nawet od lutego tego roku jasno opowiadaliśmy się za projektem obywatelskim ustawy o ogródkach działkowych. Ten projekt uzyskał nasze poparcie po konsultacjach z autorami inicjatywy obywatelskiej, między innymi pan mecenas Terlecki odbywał takie konsultacje prawne, uzgodniliśmy swoje poprawki, swoje uwagi do tego projektu i jasno w trakcie pierwszego czytania nad ustawą głosowaliśmy za projektem inicjatywy obywatelskiej. Co więcej, wnioskowaliśmy o powołanie komisji nadzwyczajnej, która już pewnie dzisiaj zakończyłaby pracę i być może dziś byśmy głosowali, czy w piątek najbliższy byśmy głosowali nad całością ustawy. To Platforma Obywatelska była przeciwna powołaniu komisji nadzwyczajnej. Powołała po, po, połączone komisje, dwie infrastruktury i samorządu terytorialnego, z których powołała podkomisję, w której to za, za, zatracone zostały parytety, które są w, w Sejmie. Znaczy te parytety były na korzyść Platformy Obywatelskiej, która de facto zyskała większość i mogła de facto rządzić, jeżeli chodzi o tą ustawę i decydować o tym, jaki ona będzie miała kształt. Mimo tego zagwarantowanego parytetu przewodniczącym komisji nie został zgłoszony przez Platformę Obywatelską kandydat, tylko została moja skromna osoba wybrana.
Następnie zorganizowaliśmy dwa posiedzenia merytoryczne Komisji do Spraw Ogródków, Podkomisji do Spraw Ogródków Działkowych. Jedno wyjazdowe na jednym z ogródków, jedno w Sejmie. Niestety na obydwu tych posiedzeniach Platforma usilnie dezorganizowała pracę, nie pozwoliła do przejścia do prac merytorycznych. Jedyne, co udało się zrobić, to wybrać projekt wiodący. Co więcej, ostatnie posiedzenie naszej komisji, podkomisji odbyło się osiemnastego czerwca. Tego dnia zapowiedziałem, że chciałbym w przeciągu tygodnia, czyli w następnym tygodniu niesejmowym, zaprosić wszystkich posłów, żeby zjechali do Sejmu tu do Warszawy, tych posłów, którzy są w podkomisji, i zaczęli merytoryczne prace. I to na prośbę jasno wyartykułowaną posłów Platformy, którzy mówili o innych swoich obowiązkach w terenie, przełożyliśmy posiedzenie komisji na tydzień sejmowy, ósmego dziewiątego czerwca. Niestety w tym tygodniu sejmowym doszło do kilku ważnych wydarzeń. Po pierwsze, ja pracuję w, w komisji kodyfikacyjnej, która przyjmuje ogromną nowelizację kodeksu postępowania karnego, równie ważną jak ustawa o ogródkach działkowych. I posiedzenia zaplanowanej przeze mnie podkomisji, jak również komisji kodyfikacyjnej pokrywały się, co uniemożliwiało prac, równoległe prace, równoległe uczestniczenie w pracach dwóch komisji. Co więcej, Platforma Obywatelska złożyła wniosek o odwołanie przewodniczącego, czyli mojej osoby z, z funkcji, bez jakiegokolwiek uzasadnienia i bez wskazania następcy. Wniosek ten, jakkolwiek podpisany w dniu osiemnastego czerwca, wpłynął do Sejmu dopiero w dniu czwartego lipca, co pokazuje, że był obliczony na destrukcję i na próbę zdezorganizowania pracy podkomisji w najbliższych dniach, właśnie na posiedzeniu plenarnym Sejmu. W związku z czym uznałem, że należy przełożyć posiedzenie komisji na tydzień niesejmowy, tak żebyśmy wszyscy mogli ochłonąć, zastanowić się nad przyszłością tej ustawy i nad przyszłością prac i spokojnie przejść do pracy merytorycznej. Ponieważ jak widać po tej krótkiej relacji, to posłowie Platformy Obywatelskiej dezorganizują pracę nad ustawą. Ja wystosowałem list do pana premiera Tuska z prośbą o spotkanie prezydium komisji, podkomisji, tak ażeby pan premier zdyscyplinował swoich posłów, zobowiązał ich wreszcie nie do walki politycznej, tylko do merytorycznej, spokojnej, spokojnej pracy nad ustawą, która jest ważna dla kilku milionów obywateli. Ten list zostanie państwu rozdany, przekazany, jest, jest w biurze prasowym. Oddaję teraz głos panu mecenasowi Terleckiemu, który jest autorem ustawy, który jest w Komitecie Inicjatywy Ustawodawczej, który no, przedstawi, jak to z punktu widzenia działkowców wygląda sytuacja i kto rzeczywiście chce pracować na rzecz tej ustawy i chce ją jak najszybciej uchwalić. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie pośle. Szanowni państwo, jutro mija okrągły rok od wydania wyroku przez Trybunał Konstytucyjny. Co to oznacza? Oznacza to, że za pół roku już musi obowiązywać nowa ustawa. To z kolei oznacza, że Sejm powinien ją przyjąć najpóźniej do końca września. Dotychczasowa postawa niektórych parlamentarzystów, którzy zasiadają w podkomisji, wskazuje na to, że nie zależy im na dotrzymaniu tego terminy. Gdyby odpowiednie przepisy nie weszły w życie, oznacza to kompletny rozgardiaż ruchu ogrodnictwa działkowego. Oznacza ni mniej, ni więcej, że wszystkie prawa, w oparciu o które funkcjonuje dzisiaj pięć tysięcy ogrodów, na których użytkuje działki niemal milion rodzin, przestaną obowiązywać. To oznacza, że ci ludzie de facto, mówiąc kolokwialnie, staną się dzikimi lokatorami i będą zdani na łaskę i niełaskę właścicieli tych gruntów, czyli głównie gmin. Tam, gdzie relacje z gminami są dobre, tam być może uda się uregulować jakieś takie stosunki, ale niestety większość ogrodów funkcjonuje w dużych miastach, gdzie stosunek władz miejskich jest bardzo nieprzyjazny wobec e, działkowców. Dlatego też zależy nam na czasie, zależy nam na tym, żeby projekt obywatelski, który uzyskał prawie milion podpisów, stał się obowiązującym prawem. Tutaj chciałbym wyrazić uznanie dla pracy pana przewodniczącego, który robił wszystko, żeby te prace postępowały. Niestety tutaj postawa niektórych parlamentarzystów uniemożliwiała mu wykonanie tego, tego celu. Szanowni Państwo, ja mam nadzieję, że jednak uda się uchwalić tą ustawę. Na to liczą działkowcy. Działkowcy bardzo źle odbierają wszelkie działania, które nie są w stanie zrozumieć, w szczególności ostatni wniosek o odwołanie pana przewodniczącego, który nie zawierał żadnego uzasadnienia, który został złożony z pewnym opóźnieniem, który w opinii działkowców ma charakter czysto polityczny. Działkowcy, środowisko polskich działkowców nie chce bawić się w politykę, ale chciałoby, żeby Sejm zrealizował swój obowiązek, przyjął dobre przepisy, które zapewnią tym rodzinom spokojne użytkowanie działki. Chciałbym jeszcze na zakończenie powiedzieć, że kilka tygodni temu pan premier Tusk wyraził publicznie deklarację, że projekt obywatelski będzie projektem wiodącym, tak też się stało, że bazą przyszłych rozwiązań prawnych będzie projekt obywatelski. Mam nadzieję, że parlamentarzyści z Platformy Obywatelskiej przyjmą deklarację pana premiera i będą je realizować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, proszę o pytania.
Dzień dobry, Brygida Grysiak, T V N dwadzieścia cztery. Chciałam tak technicznie już wręcz zapytać, na jakim etapie państwo jesteście tych, tych prac nad projektem obywatelskim i jakie znaczenie dla tempa tych prac miała deklaracja i spotkanie w ogródkach pana premiera z działkowcami?
Jeżeli można, jesteśmy na etapie zupełnie wstępnym, dlatego że dopiero po kilku miesiącach od wpłynięcia projektu do Sejmu, do Sejmu wybraliśmy projekt wiodący. Były cztery projekty. Projekt autorstwa S L D, Solidarnej Polski, Platformy Obywatelskiej i projekt właśnie Inicjatywy Obywatelskiej. Dopiero osiemnastego czerwca udało się wybrać projekt wiodący, przy czym ja mogę deklarować trochę z ramienia swojej partii. My jesteśmy przygotowani zakończyć pracę nad tym projektem w przeciągu dwóch dni, bo tak jak powiedziałem, wszelkie wątpliwości, uwagi Nasze co do tego projektu były uzgodnione de facto przed jego wpłynięciem, de facto wprost po wpłynięciu do Sejmu, więc to jest kwestia jednego, półtora dnia przepracowania. Niestety, jak widać, nie wszyscy posłowie są do tego przygotowani, co więcej próbują prowadzić takie działania destrukcyjne, obliczone na przedłużanie pracy.
Ale czy to są pa- panów zdaniem działania podejmowane z premedytacją? To znaczy, że jest zapowiedź pana premiera, a parlamentarzyści tutaj próbują ten projekt gdzieś tam utopić.
No, albo pan premier nie, nie kontroluje swoich posłów i posłowie robią coś wbrew panu premierowi, co dzisiaj w Platformie Obywatelskiej, jak widać, coraz częściej ma miejsce. No albo pan premier co innego mówi, a co innego robi. Ja nie rozumiem, dlaczego w momencie, kiedy już wybraliśmy projekt wiodący, kiedy został wybrany przewodniczący, czeka się dwa tygodnie i składa wniosek tuż przed posiedzeniem komisji, który został podpisany dwa tygodnie wcześniej. My chcieliśmy przejść już do rzeczywiście merytorycznych prac, chcieliśmy to zrobić wcześniej, posłowie na wniosek Platformy Obywatelskiej przekładaliśmy te prace, odkładaliśmy je w czasie. Widać, że ten, od samego początku Platforma Obywatelska miała inny pomysł na ustawę o ogródkach działkowych.
Pani redaktor, ja, ja mogę tak powiedzieć. Działkowcy naprawdę z wielkim zadowoleniem przyjęli deklarację pra, pana premiera. Z naszych informacji wynika, że niezależnie od tego, co się dzieje w podkomisji, te ustalenia, te deklaracje są dalej podtrzymywane i, i pracujemy nad tym, żeby ten projekt obywatelski, powiedzmy, dostosować do wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Natomiast my w pewnym momencie będziemy oczekiwali jednak, że te deklaracje przełożą się na konkretne czyny, na konkretną postawę parlamentarzystów z Platformy Obywatelskiej. W tym momencie, na tą chwilę nie widzimy, powiedzmy, takiej, takiej woli.
I gdyby pan mecenas był łaskaw w kilku żołnierskich zdaniach powiedzieć, co w tym projekcie obywatelskim jest, to znaczy na czym najbardziej państwu dzisiaj zależy.
Te, w telegraficznym skrócie mogę powiedzieć tak. Chodzi po pierwsze o to, żeby dostosować przepisy do wyroku Trybunału Konstytucyjnego. To po pierwsze. A po drugie, żeby przy okazji nie utracić tego, co jest korzystne dla działkowców i nie zostało zakwestionowane przez Trybunał Konstytucyjny. Chodzi o prawa do gruntów. Chodzi przede wszystkim o y, prawa użytkowania wieczystego, o własność tego, co jest na działkach, co służy działkowcom. Chodzi też o to, żeby działkowcy nie utracili również struktur organizacyjnych, bo dzięki tym strukturom to ogrody w ogóle funkcjonuje. My bronimy się i protestujemy przeciwko wszelkim inicjatywom, które nie przewidują zasady pewnej ciągłości prawnej. Bo jeżeli przerwiemy tą ciągłość i będziemy musieli budować wszystko od początku, nabywać od początku prawa, budować od początku struktury organizacyjne, to ręczę, pani redaktor, że więcej niż połowa ogrodów działkowych po prostu nie zostanie odtworzona.
Jeżeli nie ma więcej pytań, to bardzo dziękuję.
Dziękuję Państwu.